Witajcie kochani. Papryka może być rośliną wieloletnią, o ile o to zadbamy i możemy nawet wykopać z grządki papryki, rośliny papryk i przechować je w odpowiednich warunkach do następnego sezonu. Natomiast jeżeli mamy papryki w donicach, to już w ogóle nie ma żadnego problemu. Możemy je spokojnie przechować, o ile tylko mamy gdzie. Najlepiej jest wybrać do takiego zimowania papryki, które są ładne, zdrowe. Ja wybiorę papryki słodkie, ponieważ papryczek ostrych w donicach mam sporo, a na słodkich troszeczkę za mało. I pierwsza rzecz, którą należy zrobić, to jest wyciągnięcie tej całej rośliny z ziemi. I oczywiście wyciągając roślinę papryki z grządki, uszkodzimy troszeczkę jej korzenie, ale nie ma się co tym martwić, dlatego że korzenie w ogóle za chwileczkę będę skracała, czyli zarówno podziemną część papryki, jak i nadziemną. Co to daje, że w ten sposób możemy zimować paprykę? No, papryka jest taką rośliną, która bardzo lubi ciepło i która ma długi okres wegetacji i w naszych warunkach klimatycznych nie zawsze tak pięknie rośnie, jakbyśmy sobie tego chcieli. Czego przykładem był chociażby ten rok, że teraz przychodzi już jesień, robi się zimno, zwłaszcza w nocy, a papryka ma nadal kwiatki i nadal chciałaby rosnąć. Więc przyszły sezon wystartuję przynajmniej z kilkoma czy z kilkunastoma paprykami, które będą mogły pominąć etap wysiewu i bycia rozsadą. Mam tutaj już przygotowane doniczki, nie za duże, bo chodzi o to, żeby paprykę wprowadzić w stan takiego lekkiego uśpienia, a nie żeby teraz dawać jej bardzo dużo składników odżywczych, żeby ona mogła rosnąć. Bardziej chodzi o to, żeby ją przytłumić. I można teraz wykorzystać do tego, jaką ziemię, kochani, macie. Może to być ziemia z grządki. Ja akurat mam jeszcze kilka worków ziemi rozsadowej, więc wypełnię sobie tą ziemią rozsadową grządkę. Przy okazji tu też, kochani, polecam Wam nadal podłoża z Ekagro, które można wykorzystać wspaniale do odświeżenia grządek, do właśnie donic na zimowanie. Wspaniałe podłoże, nadal jest 5% rabatu w opisie filmu, wszystkie te informacje będą. I troszkę ziemi daję na spód. I teraz wracam znowu, żeby wyjąć paprykę z gleby.
I zobaczcie, nie ma ona bardzo rozbudowanego systemu korzeniowego, więc nawet nie trzeba będzie jej bardzo mocno przycinać, jeżeli chodzi o korzonki. I taką piękną paprykę przenoszę do donicy. Jest dzisiaj trochę wiatru, co nie ułatwia pracy. I tak jakbym przesadzała czy sadziła roślinę normalnie w donicy, taki posadzę tę paprykę. Czyli muszę ją tutaj ładnie obłożyć ziemią. Piesek akurat wyjada fasolę, bardzo lubi ostatnie strączki fasoli.
Fasol. I bardzo lubi groszek zielony.
Tak, to są podobne w smaku rośliny, więc trzeba chronić groszek i trzeba chronić fasolę, ale teraz fasola jest już w zasadzie na zbiór nasion, więc to nie przeszkadza, że sobie wyjada. O, muszę tylko teraz ładnie tutaj na środku ją usadowić, tę papryczkę.
Ale pamiętasz, 3 lata temu chyba, jak sprzedaliśmy działkę, też mieliśmy ileś tych papryk przesadzonych na zimę, ale one zostały tam.
Tak. Tak, one zostały i ta właścicielka mówiła, że one nadal rosły w kolejnym sezonie, ale co ona później z nimi zrobiła, to już tego nie wiem, bo straciliśmy jakoś kontakt. Ale jest wiele roślin, które uznawane są za jednoroczne, gdy tymczasem mogą być wieloletnimi. Jak chociażby dużo kwiatów, smagliczka też jest taką rośliną ofiarną dla ogórków. No, przypuszczam, że moglibyśmy bakłażany, byleby tylko było miejsce, prawda? Byleby tylko było miejsce, to te rośliny właśnie tak by troszeczkę przespały zimę, a potem mogłyby znów wrócić do grządek.
Ale jak będziemy mieli teraz szklarnię taką ogrzewaną, czy ten foliak ogrzewany, no to będzie można tam chyba przechowywać je, prawda?
To wszystko zależy, jak będziemy mogli ogrzewać i ile tam będzie temperatury, bo tutaj akurat w tej grządce papryka jest taka osłonięta. Są też te płoty, ale tam w grządkach ona już gorzej wygląda, a jest zaledwie 4 stopnie w nocy.
Mhm.
No ale dobrze, teraz dalej. Wezmę sekator.
I wystawię tę papryczkę tu. Dlaczego ziemia do rozsad jest dobra? Dlatego, że jest drobną bardzo ziemią i korzenie bardzo ładnie układają się w tej glebie, a poza tym ma ograniczoną ilość składników odżywczych, a chodzi o to, żeby właśnie skłonić paprykę do spoczynku, a nie do życia. Czyli te wszystkie boczne tutaj takie pędy, zobaczcie, które wyrastają z korzenia głównego, z łodygi głównej, to wszystko obcinam. To będzie niepotrzebne. I teraz mamy w papryce, to jest ważne, mamy tutaj takie dwa główne pędy, jeden po tej stronie i ten po tej stronie, i one tu się dalej rozgałęziają na dwa kolejne. I to jest miejsce, w którym właśnie przytnę te papryki. Czyli mam rozgałęzienie i węzeł, z którego wyrastają listki. Przycinam w tym miejscu. Te niepotrzebne obcinam, żeby roślina nie traciła energii na odżywianie ich. To w ogóle utnę tutaj ten wyrostek. Podobnie jeśli chodzi o ten pęd. Taka sama sytuacja, rozgałęzienie, węzeł i obcinam w tym miejscu. Czyli zostaną takie kikuty. Ten pęd, który tu wyrasta z głównej łodygi, w ogóle utnę. Podobnie ten. I teraz mamy tutaj rozgałęzienie, rozgałęzienie i węzły, gdzie wyrastają liście. Kolejne rozgałęzienie. To tak trzeba to troszeczkę zrobić intuicyjnie. Liście nie są potrzebne już teraz. Obcinam tu, obcinam w tym miejscu. Tutaj była papryka, widać. Obcinam tutaj. Teraz tu obetnę w tym miejscu. I teraz się muszę zastanowić, czy ten pęd zostawić, czy nie, ale w zasadzie nie zostawię go. Obcinam. Czyli pozbawię teraz te kikuciki listków, bo one są już niepotrzebne. Nie chodzi o fotosyntezę, chodzi o sen.
I tak przygotowana papryka powinna teraz być postawiona w miejscu, gdzie jest chłodniej, gdzie jest ograniczona ilość światła, więc u nas jest to jedna z łazienek, z której nie korzystamy, a która zostaje właśnie przeznaczona na zimę do zimowania dla tych właśnie roślin. Czyli nie w oranżerii, bo tam jest za dużo słońca. I trzeba to teraz podpisać, żeby wiadomo było, co to jest za papryka. I to jest papryka czekoladowa, czyli ta pyszna papryka, która ma podłużne strąki. Zobaczmy teraz, jak wygląda to pod folią. I teraz jesteśmy, kochani, w foliaku i oczywiście papryki, które będą zimowały w domu, to są krasne dzwonki, papryczki delikatnie ostre. Tu muszę pousuwać to, co wyrosło.
Znaczy wiesz co, one jak dojrzały, to one są tak całkiem, całkiem ostre.
Ostre. Aha, bo mówiłeś, że tak da się zjeść.
Tak, bo ja takie jem.
No tak. Tak, czyli krasny dzwonek. Dopóki jeszcze jest możliwość bycia tu, to krasny dzwonek sobie będzie. Natomiast kiedy już stanie się o wiele, wiele zimniej, to znów tak samo, zobaczcie, jest główna łodyga, która się rozgałęzia, więc te wszystkie boczne odrosty powycinam, przytnę w tym miejscu, czyli po rozgałęzieniu, ponad rozgałęzieniem tę paprykę, ten krzaczek i w ten sposób przezimuję kilka tych papryczek ostrych. A co za tym idzie, gdy przyjdzie nowy sezon, papryki już nie będą musiały rosnąć, tylko rosnąć od zera, tylko już będą miały ten start. Podobnie ta papryczka pięknie wygląda, prawda? Ale papryczek ostrych mamy bardzo, bardzo dużo. Mi chodzi o papryczki słodkie. No nie wiem, czy jeszcze którejś z tych nie wezmę. Corno Rosso, czerwony, róg pewnie. Ale najbardziej mi zależy na tej czekoladowej. Więc kochani, można tak przesadzać papryki, zimować je, o ile tylko jest miejsce. Ograniczamy podlewanie, ograniczamy słońce, czyli ograniczamy światło, tak żeby one nie wyschły. To ta wilgoć w doniczce jest bardzo ważna, żebyśmy nie przesuszyli korzeni. Jeżeli uda się to zrobić, to papryczki na wiosnę zaczną wypuszczać nowe listki i będą już na starcie o wiele, wiele większe niż konkurencja zrobiona z rozsady.
W każdym kącie, w każdej chwili mogę znaleźć klucz do drzwi. Kot w komórce, spryt w jaszczurce, w tym istota okej tkwi. Dokąd zmierzam, po co żyję? Tu odpowiedź prostą mam. Sens istnienia dziś odkryję. Świat jest światłem, które mam. Jest okej, jest okej. Świat się cieszy z pracy mej. I'm okay, I'm okay. World is happy in this way. Come and stay, join my way. Ciesz się ze mną, baw i śmiej. Make okay, walk this way. Miej swą korzyść z pracy mej. To, co widzę, to, co czuję, tworzy mój konkretny byt. I w tym bycie się znajduję. Zmierzam wprost na szczęścia szczyt. Tak wygląda ludzkie życie. Jesteś okej, jeśli chcesz. Żyjesz w dole lub na szczycie. W każdej chwili i w tej też. Jest okej, jest okej. Świat się cieszy z pracy mej. I'm okay, I'm okay. World is happy in this way. Come and stay, join my way. Ciesz się ze mną, baw i śmiej. Make okay, walk this way. Miej swą korzyść z pracy mej. Jest okej, jest okej. Świat się cieszy z pracy mej. I'm okay, I'm okay. World is happy in this way. Come on, stay, join my way. Ciesz się ze mną, baw i śmiej. Make okay, walk this way. Miej swą korzyść z pracy